Dzień dobry, witam was w kolejnym filmie na kanale. Widzimy się oczywiście w GeoGuessrze i dzisiaj zmierzymy się po raz kolejny w duelach, w których, jak widzicie, jesteśmy w dywizji Master 1, więc będziemy walczyć o to, żeby z niej nie spaść. Mam nadzieję, że nie zawalę za bardzo, chociaż i tak pewnie elo jeszcze podreperujemy w razie co na streamie, ponieważ jak ktoś nie wie, to regularnie ostatnio dosyć streamuję, także serdecznie zapraszam. No i tak, na start oczywiście Ciebie, widzu, chciałbym prosić o zostawienie łapki w górę, subskrypcji i napisanie jakiegoś komentarza, co sądzicie o tym filmie, albo ogólnie cokolwiek, żeby tylko podbijać statystyki. Również przypominam, że jest opcja wspierania mojego kanału, jak i również możecie mnie wesprzeć na przykład poprzez wysłanie jakiegoś donata na Tipply, w opisie jest oczywiście do tego link. I cóż, więcej nie przedłużam, lecimy z tematem. Zaczynamy dzisiaj od rozgrywki z Adamem z 507 z Węgier, także witamy. No i dobra, co my tu mamy? Piliapolis jakieś, okej. Tutaj nic ciekawego nie ma. Czarne auto. Słońce jest mocno na północ, no dobra. To sugeruje jakąś Argentynę bądź Urugwaj, tak? Chociaż wygląda to bardzo nietypowo jak na ogólnie obydwa kraje, nie? No ale dobra, wydaje mi się, że to będzie jakaś Argentyna, może jakieś Corrientes, bo tu są takie bardziej zalesione tereny na północy, nie? Może Formosa jakaś, czy coś, tak mi się wydaje. A, Urugwaj to był, tak? Okej, no dobrze. To był jednak po prostu Urugwaj. W porządku. Co jest? Zacięło się coś? A, teraz tak to działa, okej. Czyli znowu trochę zmienili design, rozumiem, rozumiem. No dobra, mam nadzieję, że to nie jest pułapka. No damy na północ od Davao, bo Davao to jest miasto na Filipinach oczywiście. Także no przekonamy się. No, to było, na północ od Davao. Chłop też to zauważył i dał po prostu Davao. Tak więc tak to wygląda. Dobra, co mamy teraz? Atyli, Sirim, Atyli, okej. A, to jest Kazachstan. To jest Kazachstan. Zobaczmy. Okej, nie jest źle. Za dużo punktów nie straciłem, zważywszy na to, że jest to Kazachstan. Dobrze. Bienvenidos a Tutaza. Wysoko, no dobra, czyli pewnie to jest Kolumbia bądź Ekwador, skoro jest aż tak wysoko nad poziomem morza, chociaż nie, no może być też Meksyk w sumie. Meksyk też to może być na upartego. Dobra, masz żółte blachy, dobra, czyli jednak Kolumbia, w porządku. Raczej to będzie Kolumbia, skoro gościu ma żółte tablice rejestracyjne, ale takie są z reguły w Kolumbii. A, tak, nawet był słynny krzyż kolumbijski na znaku, widzicie? To, znaczy na tym nie, ale na tamtym poprzednim z ograniczeniem prędkości można było przez chwilę zobaczyć taki krzyż jakby. No i byłem oczywiście bliżej, także fajnie. Dobra. Teraz mamy co? Teraz mamy Rosję i to jest Irkuck, 372 km do Irkucka.
Okej, Irkuck mamy oczywiście tutaj, czyli Brask, Sarenowaja. No tego nie będziemy konkretnie szukać. 300 km, nie wiem, to będzie trochę bliżej jeszcze. Może gdzieś tu. Dobra, powinno być ok. Powinno być ok. Trzeba się modlić, żeby przeciwnik nie znał cyrylicy, to byłoby fajnie. Krasnojarsk 600. Dobra, to mogłem bardziej tu dać jeszcze w sumie. Jeszcze troszkę bliżej. No, kapeczkę bliżej mogłem jeszcze dać, ale i tak jest dobrze. 1000 punktów odbiłem, także fajnie. Dobra, co mamy teraz? Teraz mamy prawdopodobnie Stany bądź Kanadę, w sensie prawdopodobnie, na pewno Stany bądź Kanadę. Tylko konkretnie które teraz z tych dwóch, nie? Ja bym bardziej typował Kanadę w tym przypadku, wiecie. Nie wiem dlaczego w sumie, ale coś mi tak mówi. No, stop jest zwykły, nie jest arrêt, które jest spotykane w regionie Quebec w Kanadzie. Rosebank, Thornhill, Winkler. No dobra, to mi za wiele niestety nie mówi na razie, ale poczekajmy jeszcze poczekajmy, może jeszcze coś znajdę. Coś, co mogłoby potencjalnie pomóc, prawda? O, jakiś cmentarzyk. W ogóle tutaj ogrodzone cmentarze w ogóle nie są nic, nie? Wywalone. Ja to szanuję. Ja to kurde szanuję, nie? No dobra, walimy może pogranicze Wisconsin i Illinois, zobaczymy. Jak to będzie wyglądać? Okej, to było w Kanadzie, jest Winkler. Okej, to było do znalezienia, widzę. No dobra, dobra, no ale byłem bliżej, to najważniejsze. Nie straciłem punktów, nie? Jesteśmy teraz na Islandii, ze względu chociażby na te żółte pachołki przy drodze, w sensie słupki. Asaskoli 325. Dobra, spróbujmy to znaleźć, czemu nie w sumie? 3, 5, 3, 2, 4. To jest 3, 2, 5. 3, 2, 5. Tu jest 3, 2, 5. To będzie tu. Dobra, czyli to jest krzyżówka, która idzie w ten sposób i taka kombinacja dróg jest w sumie nigdzie, ale chyba najbardziej to będzie pasować tutaj. Dobra, damy tu gdzieś. Będzie dobrze. No to jest na pewno ten tutaj Pypeć. No tu jest to Asaskoli, nie wiem jak to wymówić jakoś, ale załóżmy, że wymówiłem to dobrze. A, tak, to jest idealnie to skrzyżowanie. 5000 punktów w ogóle. Elegancko. Elegancko. <clears throat> Dobra. Right line only, okej. Okej. Jest tu jakieś coś charakterystyczne. Te słupki mi coś mówią, ale mam wrażenie, że to jest jakaś... Czekaj. Speed 25, okej, czyli to nie mówi nic. Bo myślałem o nad Ontario, ale to nie są ograniczniki prędkości z Ontario. One mają taką czarną ten pasek chyba, z tego co pamiętam. Także wykluczam tą opcję raczej. Speed limit jest zwykły, no właśnie. A spróbujmy jakiś Oregon może. O kurde. O, ładnie. Chłop poleciał. Ładnie chłop poleciał. Bogota, Neiva, Pitalito. Dobra.
No weź to znajdź. To jest Nejwa, to jest to. Jesteśmy kawałek przed tym, dobra, klikamy tu i do widzenia. Będzie bardzo ładnie. Będzie bardzo ładnie? Oczywiście, że będzie bardzo ładnie, bo przeciwnik nie znalazł tego, słuchajcie. I co za tym idzie? Ach, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze, kurde nie, jeszcze żyje. No dobra. Oh no, holy shit. No co, trafiliśmy najgorzej jak mogliśmy na koniec. Czekaj. On siedzi z prawej strony. No, Skiera chyba z lewej. Skiera też z prawej. Dobra, to jest Daleki Wschód. To jest zdecydowanie Daleki Wschód. Damy Chabarowsk może. To są... Tak, tu też jest z prawej strony, widzicie? Kierownica to są samochody importowane z Japonii, dlatego one mają kierownicę z drugiej strony. Dobra, wygrałem, to łatwo. GG. GG. Ugrane. Dobrze jest. Bardzo dobrze jest, słuchajcie. Awansujemy na 17 miejsce w tabeli jak na razie, także jesteśmy względnie bezpieczni. Także fajnie. Dobra, lecimy dalej. Z partią numer 2. I teraz przeciwnikiem naszym będzie Michelinho z Niemiec. I będzie to NMPZ swoją drogą, także będzie to dosyć trudne zadanie. Ale spróbujmy, może się uda. Dobra, co mamy na początek? Bałtyk jakiś, coś. Spróbujmy. Litwę, Finlandię dał. Pięknie. Wow, to prawie Białoruś była, ty. Co jest? <coughs> Elegancko. Sorry, w ogóle jakbym czasami zakasznął jeszcze, ale takie życie. Dobra, to jest raczej południowa Argentyna. Damy może Rio Negro prowincję. Powinno być ok. Mogłem dać Chubut w sumie, ale chyba będzie dobrze. Dobrze, jestem bliżej. Elegancko. Kolejne 700 punktów skubnięte od naszego przeciwnika. Dobrze. Co mamy teraz? Teraz to mi wygląda na Portugalię, słuchajcie. Dlatego spróbujmy. Chociaż może to być Grecja na przykład jeszcze, nie? Aczkolwiek spróbujmy tą Portugalię. Nie ma tu na co czekać. Chłop też dał Portugalię i rzeczywiście była to Portugalia. Byłem bliżej. Także nice. No co chłopiec? Ja kliknąłem w sam środek Portugalii. Co ty... <coughs> Co ty jesteś zdziwiony? Chłopie, spokojnie. Dobra, mamy śmieciowatą kamerę. Co to może być? Ludzie zaczynają powoli schody. Bardzo dużo jakichś fabryk, czy czegoś tam z tyłu. No właśnie, no właśnie, no właśnie. Co to może być? Na pewno nie Holandia. O, tutaj, no dobra, przyjmiemy. Na pewno, raczej nie Niemcy. Północne Włochy albo Dania mnie zastanawiają, wiecie? Spróbujmy te północne Włochy. Jakiś obszar przemysłowy we Włoszech. Może? Prawda, Ukraina? To było we Francji. Okej, to była Francja. Port Jérôme Suzanne. Coulebeu-sur-Seine. Okej. Dobra. Czy mi się wydaje, czy jest to Czy jest to gdzieś na Bałkanach? Chyba tak. I zastanawiam się nad Czarnogórą, wiecie? Spróbujmy Czarnogórę może. Też dał Czarnogórę. A to była Macedonia. Okej. W porządku. To była Macedonia Północna oczywiście, żeby nie było. Macedonia to był region historyczny, nadal jest w Grecji, nie? Dobrze. Oj, oj. No dobra. Trudne się wylosowało. Trudne się wylosowało. Dobra, spróbujmy RPA. Zastanawiam się między RPA a Argentyną. Ach, kurde, Argentyna to była. Nie. <laughs> Jajajaj. Ja cię kręcę. A było to do wygrania. Jakbym kliknął Argentynę, bym wygrał. Po co się zastanawiałem nad tym RPA nieszczęsnym? Ach, no nic. Dobra, zdarza się. Dobra. Partia numer 3 w takim razie. Teraz Matias Koskela z Finlandii. Chłop ma 1160 elo. Oj, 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 to będzie ciężkie. To będzie ciężkie. Co za tryb jest w ogóle? To jest... O, to jest moving, okej. Dobra, to chłop jest mocny z movingu w takim razie. Trzeba go zgasić. Trzeba go zgasić jak najszybciej w takim razie. Żeby nie miał za dużo czasu do namysłu. Kerwen. Czekaj, czy to nie będzie jakaś Dania? Czekaj, co? Żółte? A, to jest jakieś te takie awaryjne, to są te znaki. Okej, to się nie możemy tym sugerować. Spokojnie, to jest pierwsze ten. Chciałbym konkretnie się dowiedzieć, gdzie to jest. Myślę nad Francją. To jest Francja, ale jakaś taka dziwna. Czy to nie jest jakaś Bretania? To nie jest jakiś taki podejrzany ten język taki jest, wiecie? Taki nietypowy. No spróbujmy Brytanię. Albo Irlandia. Nie, tak, to była Bretania rzeczywiście. Także dobrze rozpoznałem język, że coś mi tu nie gra z tym językiem. Dobrze, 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 dobrze. Jakaś prosta droga w środku pól. To jest najgorsze, co może być w tej sytuacji. Wolałbym znaleźć coś przydatnego, prawda? Co mogłoby mi potencjalnie pomóc się zlokalizować tak trochę bardziej. Chłop już wie po czymś. O, i to jest bardzo źle. Dobra, klikamy Niemcy i skipujemy, bo nie wiem, gdzie to jest. Francja. Znowu, okej, w porządku, w porządku. Grenlandia. O, tylko kurde, gdzie teraz dokładnie? Pff, nie wiem. Spróbujmy. Tu może... A, na tym, na wschodzie to było. Kulusuk. Okej. Libace Valgu Salu. Dobra. To będzie Łotwa. Czy ja to może znajdę? Pewnie nie. Jak nie znajdę zaraz, to po prostu skipujemy i tyle. Dobra, kit z tym. To są jakieś wiochy gdzieś w Łotwie, także nie będziemy tego szukać. Skipujemy. A w to Estonii było! <gasps> A, faktycznie jest Libace. Ajajaj, no to się pomyliłem. To się pomyliłem. Tak myślałem, tak byłem pewien, że to będzie Łotwa, a tu lipa, nie? Dobra, czekaj, cofnij mnie na start, proszę cię. Nie wywalaj mnie z tego wiaduktu. O! Retorno Apatzingan. 120. Gdzie jest 120? 80, 110, 135, 90, 130 jest tu, 127. Dobra, czekajcie, zjedźmy. Zobaczmy, tu może coś będzie. Jest tu sucho, no to będzie raczej ten północny Meksyk, nie? Może na Baja Kalifornii to jest gdzieś, czekaj, czy nie? Nie, tutaj nie. Tam już nie, bo tam na południu już tak sucho nie jest na 100%. Apatzingan. Apatzingan jakieś. Nie ma tu jakiegoś innego znaku jeszcze? Może? Chłop to też szuka. Chłop skanuje, widać. Dobra, nie będziemy już przedłużać tego. Bo w skanowaniu chłop pewnie będzie ode mnie O, już się cieszy. Także prawdopodobnie znalazł. Dobra, skipujemy. To będzie gdzieś na północy bardziej pewnie. Ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tu nigdzie nie widzę tej 120 w sumie, także ciężko też stwierdzić. Nie wiem, czy ta 120 idzie. Zobaczymy. Dobra. Ty, to był dobry region. To jest Apatzingan. O. Okej. Spoko. Nie spodziewałem się. Myślę, że chłop znalazł. A tu ząg. No dobra. Expressway. No dobra. Ruch jest prawostronny. Dobrze. Dobrze, dobrze. Camille VR. Ruch jest prawostronny. Takie gówienka sobie jeżdżą. Jest po hiszpańsku i trochę po angielsku, także nie ulega wątpliwości, że to są oczywiście Filipiny. Także po prostu to skipnijmy i lecimy dalej. No, dokładnie. Chłop dał na północy, no to było koło Manili. Czyli tak zwana nuda. W porządku. Ale ja w Filipinach z reguły klikam w środek, także no. Stąd moja decyzja. Dobra. To będzie jakaś Belgia, tak domniemam, pod zabudowie przynajmniej tak sugeruję. Bo to tak to tam mniej więcej wygląda, ta architektura, prawda? Więc klikałbym Belgię bądź Danię. Czekaj, Dania też to może być. Dobra, jest po niemiecku. Jest zdecydowanie po niemiecku. To nawet niekoniecznie Belgia, może po prostu Niemcy jednak, ty. Mogą być, no. Dobra, damy Niemcy w tym obszarze, Nadrenia gdzieś i idziemy dalej. No bo to jest ta niemieckojęzyczna część Belgii, bo przypominam, że w Belgii oczywiście jest też niemieckojęzyczna część. Jednak dawne NRD to było pod Wittenbergiem, tak? Okej, może być i tak. Dobra. To mi wygląda na Kambodżę. Tak. To jest Kambodża, także skipujemy. Tak, to jest khmerski język tak zwany. Dobrze. Chłop też kliknął w sam środek, także 6 punktów dostał w pakiecie ode mnie. W sensie odebrał mi 6 punktów, prawda? Dobrze, jesteśmy gdzieś w lesie.
Maastricht to jest znowu droga bardzo piaszczysta. Chłop wie. Chłop kurde wie. To jest gdzieś nad morzem chyba, wiecie. Nie będzie jakaś Dania może? Oj, oj, oj. Nie powiedziałbym. O Portugalii bym nie pomyślał, wiecie, w tym przypadku. Nie ma szans. GG. Na Portugalię bym nie wpadł. No trudno. Nic. Tak się też zdarza czasami. Ja wam oczywiście, widzowie, dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że miło spędziłeś czas. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę i suba i napisz również jakiś komentarz, czy to na przykład odnośnie jakiegoś, nie wiem, mojego gestu, czy ogólnie co sądzisz o filmie i tak dalej, żeby nabijać statystyki. Z góry dziękuję. Ogólnie też przypominam, że lecimy po 1000 subów, więc jeżeli możesz, to mi w tym pomóż. Z góry dzięki. Trzymajcie się i cześć!